No to świat też musi mieć swoją przyczynę, tak? A przyczyna świata musi być poza światem.
Nie,
To jest rykoszetem.
Co, co jest tutaj pomieszane?
To jest kontrans.
Trzecia rzecz. Trzecia droga jest wzięta z tego, co jest możliwe i co jest konieczne. Co będzie trudne, to jest taki mistrz. I tak to się przedstawia. Rzeczy dzielą, dzielą się na te konieczne i te z dupy wzięte. To zawsze podzielą. I te na niekonieczne. Yy, na przykład rzeczami koniecznymi jest jedzenie, tlen, sna, wiara, a niepotrzebne to chemia, fizyka, funkcje kwadratowe i tego typu pierdoły. Yy, I dalej. Wszystko rodzi się i przemija, wszystko ma swój czas, wszystko istnieje, a potem nie istnieje. Yy, I wszystko, co jest konieczne, też ma swoją przyczynę. Na przykład tlen służy nam do oddychania, jedzenie jako energia. Co gdzie? Gdzie? Z kolei Bóg jest wie...
To, co jest możliwe, to co?
No, jest, dzielą się na rzeczy możliwe i konieczne. I każda rzecz konieczna ma swoją przyczynę. Dobre jest? Dobre jest? To się wiesz, ile ja to robiłem? Ile ja to robiłem?
Będzie, będzie
Eee, no. I tutaj wychodzi, że Bóg jest wieczny i konieczny, bo bez niego nie byłoby prawa bytu, czyli nie byłoby niczego. I to jest proste, to jest trzecia droga, jest prościutka. Czwarta droga jest wzięta jest ze stopni, które się w rzeczach znajdują. Znajdują się bowiem w rzeczach coś mniej lub więcej. Zaraz będzie przykład, spokojnie, Kamil, nie rób tego. Oznacza to, że na przykład nie, rzeczy mają różne natężenia, na przykład ciepła, zimna, ale także dobra, szlachetna. I doskonałe są byty, czyli mają w sobie największą częstotliwość danych cech, czyli na przykład woda jest mokra, a jak wyjmiesz kamień z wody, to jest mniej mokry niż woda, w której był. Ogień jest cieplutki, a jak weźmiesz węgielek z, z ognia, to już nie jest ciepły.
Od ciszy!
Ale to jest, wiesz, kwestia sporna w zasadzie.
No właśnie.
No. Bo na przykład
No ja bym się z tobą nie zgodził tutaj, bo ja...
Bo w zasadzie metal się nie rozprzeża.
Mamy mało czasu antenowego, więc ja się muszę trochę yy, Najdoskonalszym bytem oczywiście, jak wszyscy wiemy, jest Bóg, czyli dobro, szlachetność, a ludzie są stworzeni na jego podobieństwo, czyli w nich jest mniej tego, są mniej dobrzy, mniej szlachetni i takie rzeczy.
Dobrze. A wiesz, czemu facet był stworzony pierwszy?
Czekaj, bo mam ciekawostka, ciekawostka, czekaj, poczekaj. W każdym razie została nam ostatnia...
Zabawne.
Ej, ja to mówię. Jest nam ostatnia droga, czyli są rządy wszechświata. Mistycyzm. Wszystkie rzeczy naturalne i martwe mają swój określony cel, do którego dążą. Jak na przykład strzała wypuszczona przez łucznika leci w określonym kierunku, czyli jakiegoś parobka, który sobie biegnie i zaraz zginie. Na przykład dwustu mieczników Miśka, którzy dążą do skopania wioski jakiejś lamy, dokładnie wiedzą, dokąd mają dążyć i będą do tego dążyć.
No chyba, że wyjdą z e, wojska z ofa, no to wiemy, co to będzie.
Ej, sorry, sorry pięćdziesięciu szło, nie dwustu.
No właśnie. Czy jak jakiś koń normalny przykład, woda daje nam życie. I woda wie, nie wie, że ma dawać życie, ale ma w swoim celu coś określone. I właśnie tym wszystkim rzeczom musiał nadać cel ktoś rozumny i logiczny. I to jest właśnie Bóg.
I to był... A.
I to są wszystkie pięć praw. A teraz z tego, co tłumaczyłem, żeby nie było, że to jest takie ten pierdy i łatwe i każdy mógł to z was zrobić, to jest trzecia, teraz nie przetłumaczono to, co Tomuś napisał.
Ja trzy napisałem.
Trzecia droga jest wzięta z tego, co jest możliwe i co jest konieczne. I tak się przedstawia. Znajdujemy bowiem w przyrodzie rzeczy, które mogą istnieć albo i nie istnieć, ponieważ stwierdzamy, że rodzą się i niszczeją, a więc z tego wynika, że mogą istnieć i nie istnieć. Lecz niemożliwe...
To jest tłumaczenie, tak powiemy.
Stop! Stop!
Stop!
Lecz niemożliwe jest, by tego rodzaju rzeczy istniały zawsze, ponieważ to, co może nie istnieć, niekiedy nie istnieje. Zatem jeśli wszystkie rzeczy mogą nie istnieć, to niegdyś nic nie istniało w przyrodzie. Lecz jeśli to jest prawdą, to nawet teraz nic by nie istniało, ponieważ coś, co nie istnieje, zaczyna istnieć tylko przez coś, co istnieje.
Big Musculus.
Jeśli przeto nic nie istniało, niemożliwe jest, by cokolwiek zaistniało i w ten sposób nic by nie istniało, co jak widzimy jest fałszywe. Zatem nie wszystkie byty, które istnieją, są możliwe, ale musi istnieć to, co jest, istnieje i jest konieczne. Wszystko zaś, co jest konieczne, albo ma skąd inąd przyczynę swojej konieczności, albo jej nie ma. Niemożliwe zaś jest postępowanie w nieskończoność w rzeczach koniecznych, które mają przyczynę swej konieczności, tak jest jak i w przyczynach sprawczych. Jest tego, jak dowiedziono w tymże paragrafie. Yy, musimy więc przyjąć istnienie czegoś, co jest konieczne samo przez się, nie mając skąd inąd przyczyny.
Trzewin.
Musimy więc przyjąć istnienie czegoś, co jest konieczne samo przez się, nie mając skąd inąd przyczyny konieczności, lecz co jest przyczyną konieczności dla innych wszystkich, a to wszystko nazywamy Bogiem. Tak, Martinko?
Ja mam pytanie, czy jak zacząłeś to czytać, to się nie załamałeś?
Tak, wysłałem panu, panu Lewandowskiemu, wysłałem przemiłego posta na Facebooku, tylko potem go skasowałem, bo, bo to niecenzuralne słowa.
On był dla dorosłych.
To jest, to jest, to, to jest, to jest koniec?
Nie, jeszcze jest ciekawostka.
Ale Blady, po, proszę cię, żebyś powtórzył jeszcze z tymi skutkami na przykładzie Chodora i Kacpra.
Tak, bo to było genialne.
Bo to musi być na filmie. <laughs>
Droga, dru, druga droga jest drogą przyczyn.
Ale troszkę wyjdzie.
Jak wiemy, wszystkie rzeczy mają swoją przyczynę i skutek. Wydzielają się trzy części. Przyczyna, yy, część pośrednia i skutek. Na przykład Chodor się nudzi w czacie. Chodor bierze talerz i zaczyna nim sobie rzucać. To jest część pośrednia, a Gmina dostaje w łeb. I to jest skutek.
Tak jest.
Druga, yy, drugi przykład. Grzyb, sorry Kacper, się nie nauczył. Pisze sprawdzian, Goebbels stawia mu szmatę. To i jak widać, wyraźnie wykształcenie się trzy części.
Ty masz to napisane, to tak?
Nie może być nieskończona ilość części, bla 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 i Bóg stworzył wszystko i wielkim Boga. A teraz ciekawostka, ponieważ Karolina zaczepiłaś mnie tu na tematy feministyczno-szowinistyczne. Dlatego ja ci przeczytam, co mi się pierwsze rzuciło w oczy na Wikipedii, co Tomasz z Akwinu uważał o kobietach.
Tak.
Aha, no.
No dawaj.
Ojej.
Tomasz z Akwinu stwierdził, że kobieta jest błędem natury.
No chyba.
Uważał ją za istotę zboczenia Jest lepiej. Uważał ją za istotę pośrednią gorszą od mężczyzny.
Pedał!
Musiała być ona upośledzona zarówno duchowo, jak i fizycznie.
Pedał!
Nazywał ją niewydarzonym samcem. Twierdził również, że kobieta ma się do mężczyzny tak jak rzecz niedoskonała do doskonałej.
Czy...
Oczywiście bez obrazy dziewczyny, ja tak nie uważam. Pan mi kawał zrobić?
Dziękuję bardzo, gratulacje.
Brawo! Blady uśmiech.
Przed, przed tą